Witam serdecznie z lotniska Bemowo-Babice w Warszawie, gdzie odbywa się Wielki Test Flotowy, jedna z najważniejszych imprez flotowych w Europie. To tutaj właśnie przyjechali fleet managerowie z całej Polski, żeby testować najnowsze modele samochodów. Nawet wielkie chmury pyłów z wulkanu na Islandii nie były w stanie zepsuć humorów uczestnikom wielkiego testu flotowego, który odbył się w Warszawie.
Tutaj był taki zakręt prawy, lewy, następnie jedziemy prosto przy tamtym słupeczku, który teraz, o, zawracamy, wjeżdżamy pomiędzy te dwa słupki, które teraz jest samochód.
Bardzo fajna, przyjemna impreza, można poznać wszystkie marki, w zasadzie wszystkie modele i nie jest to taki czysty, taki żywy test, który jest przed salonem, że wsiada się, sprzedawca zawsze oferuje, zachwala, można poznać wszystkie plusy i minusy auta.
To wydarzenie, które umożliwia fleet managerom przetestowanie kilkudziesięciu aut w jednym miejscu i czasie. W tym roku samochody były testowane zarówno na płycie lotniska, jak i w terenie.
Staraliśmy się, aby każdego dnia jeździły też różne grupy fleet managerów. Zgłosiło się około 150 fleet managerów, którzy zostali podzieleni na odpowiednie grupy. Na placu mamy około w tej chwili 100 samochodów, z czego część to samochody ciężarowe, one też były testowane. Natomiast oczywiście tutaj jesteśmy ukierunkowani głównie na rynek flotowy, a więc jeżdżą samochody osobowe. Tych aut testowanych jest w tej chwili, to są 74 samochody.
W wielkim teście flotowym biorą udział fleet managerowie, dyrektorzy administracyjni i finansowi, a także właściciele firm.
Od Audi do samego końca proszę sobie wybierać.
Jednym słowem, wszyscy, którzy zarządzają parkami samochodowymi w firmach i decydują o zakupach flotowych.
Dość wysoko, że tak powiem, punktowo w moim przekonaniu w dalszym ciągu Toyotka Yariska trzyma się jednak na rynku flotowym i no jest to auto dość szeroko rozpowszechnione w tej chwili we flotach.
Każdy z uczestników miał możliwość wybrania grup aut z czterech kategorii i tak na przykład grupa A zawierała kategorię mini, średnia premium, użytkowy furgon, mały SUV, a grupa B zawierała kategorię mały, średnia, wyższa premium, użytkowy furgon i duży MPV.
Na razie staram się jeździć takimi samochodami, którymi jeszcze nie jeździłem, których nie mam w firmie.
Osobną kategorię stanowiły samochody testowane w jeździe miejskiej, a były to m.in. Hyundai i10, Mercedes Vito, Audi Q5, Citroen nowy C3, Toyota Prius, Mazda CX-7, Suzuki Grand Vitara, Ford Fiesta czy na przykład BMW serii 5. Po zakończeniu każdej tury istniała możliwość przejścia do innej grupy aut. Fleet managerowie oceniali samochody według konkretnych kryteriów i tak oceniali m.in. pojemność silnika, zawieszenie, bezpieczeństwo, ale również cenę, wartość rezydualną oraz zużycie paliwa.
Na pewno jest to Skoda Octavia i Volkswagen Golf, Seat Leon. To są raczej to jest kwestia preferencji. Ja wolę auta, które są bardziej sztywne, bardziej sportowy charakter mają.
No ale bardzo dobre silniki, niezawodne.
Podczas wielkiego testu flotowego do dyspozycji członków jury byli przedstawiciele wszystkich koncernów motoryzacyjnych biorących udział w wielkim teście, którzy z przyjemnością udzielali wyczerpujących odpowiedzi na wszelkie pytania dotyczące testowanych modeli. Fleet managerowie mogli zapoznać się również z nowymi propozycjami usług przeznaczonych specjalnie dla flot.
Na tej imprezie jesteśmy po raz pierwszy. Uważam, że pomysł bardzo słuszny i trafny. Tak jak zaobserwowaliśmy wielu fleet managerów, również tych, z którymi na co dzień współpracujemy. Także myślę, że wszyscy, którzy przybyli dzisiaj na tą imprezę, mają dużo radości i możliwości przetestowania nowych samochodów, które są wystawiane przez producentów.
Na koniec testu każdy z uczestników otrzymał certyfikat i wziął udział w losowaniu atrakcyjnych nagród. Wyniki plebiscytu we wszystkich kategoriach poznamy 19 maja na gali Fleet Awards Polska, która odbędzie się w Centrum Artystycznym Fabryka Trzciny w Warszawie.